Masz sprawę karną, bądź może twój najbliższy? To oglądaj. Wiele osób myśli, że sprawa karna to od razu sąd i wyrok, a realia są zgoła odmienne. Najważniejsze rzeczy dzieją się dużo wcześniej. Jeśli pierwszy raz masz wezwanie na przesłuchanie bądź na przedstawienie zarzutów, to normalne, że czujesz stres. Największy problem to jest to, że nikt nigdy nie tłumaczy, jak to naprawdę wygląda. W takim momentach stres po prostu wynika z niewiedzy, co się dzieje i co po prostu się może wydarzyć. Najpierw ustala się, jakie są dowody przeciwko tobie i jakie masz prawa i strategie. I to jest moment, w którym dobrze mieć kogoś, kto ci po prostu to wytłumaczy, co cię czeka krok po kroku. Adwokat w sprawie karnej nie jest od wygłaszania mów w togach, jak w amerykańskich filmach. Najpierw jest od tego, żeby uspokoić sytuację i wyjaśnić, wytłumaczyć, co jest ważne i pomóc uniknąć błędów, które ludzie popełniają w stresie. To często zaskakuje moich klientów, to fakt, że w sprawach karnych nie musisz wszystkiego mówić od razu. Masz prawo pytać, prosić o wyjaśnienia i nie podejmować decyzji w emocjach. Jeśli pierwszy raz masz kontakt z wymiarem sprawiedliwości, pamiętaj, że to jest proces, a nie wyścig. Da się przez to przejść spokojnie, jeśli wiesz, czego się spodziewać.